Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie. Och, już, moment. Bo to dzisiaj tworzę, tak. Cześć Wam, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj mamy takie zagadnienie. Czym jest szczęście? Czy wiecie, że można osiągnąć szczęście? Są metody naukowo potwierdzone. Takie doświadczenie zostało zrobione w Bristolu i osoby zostały właśnie poddane ćwiczeniom, żeby nauczyć się szczęścia. Zdajecie sobie sprawę, że jest coś takiego jak szczęście, które właśnie możemy się nauczyć? Ja wam przedstawię, <laughs> jakie to są metody. Powiedzcie mi, a w ogóle Aneta Fraczyk z tej strony, ja jak zwykle zapominam na serio. <laughs> Powiedzcie mi, co dla was oznacza szczęście? Czy w ogóle jesteście szczęśliwi? Jeżeli ktoś tu jest, zapraszam do komentarzy. Chciałabym zobaczyć, czy w ogóle mnie oglądacie, czy ten temat jest dla was na przykład bliski sercu, ponieważ chcielibyście się nauczyć właśnie, jak być szczęśliwym. Ja wam powiem z mojego doświadczenia, tak można to wypracować. Naprawdę można wypracować szczęście, tylko trzeba, to jest praca. Jak wszystko, jak wszędzie, to jest zawsze praca. Dlatego właśnie, <clears throat> czy wy wiecie, że nawet ludzie bardzo bogaci, bo przeważnie tak się, o jak będę bogata, to będę szczęśliwa. Nie, to tak nie działa. Czy wy wiecie, że ludzie, nawet ci naprawdę bogaci, nie oznacza to, że są szczęśliwi i to nie jest prawda, że na pewno są szczęśliwi na 100%, a na przykład osoby bardzo biedne są bardzo szczęśliwe? A wiecie, czym to się różni? Ponieważ osoby biedne, które są szczęśliwe, jak ja to mówię, one sobie rysują to szczęście. One się cieszą z każdej minimalnej sytuacji, jaka im się przytrafiła. Mhm. Dlatego właśnie szczęście można wypracować. Dokładnie. Słuchajcie, tak jak powiedziałam, właśnie w Bristolu stosując badani, stosowali różne metody, aby nauczyć się szczęścia. Słuchajcie, pierwsza <laughs> metoda, na przykład co było, rozmawianie z nieznajomymi. Czy macie coś takiego, że na przykład idziecie ulicą Ja wam powiem coś tak, tutaj na przykład idąc ulicą i popatrzę ja osobiście, popatrzę się na jakąś osobę młodszą, starszą, obojętnie na kogo i ta osoba patrzy się na mnie, ja się uśmiecham, ta osoba się uśmiecha. I przeważnie jest tak, że na przykład ta osoba do mnie mówi hi, how are you? I wyobraźcie sobie, na przykład <laughs> w Polsce też to próbowałam, ale u nas trochę w Polsce jest inaczej, bo jeżeli ktoś na <laughs> przykład się, takie jest mam wrażenie, że na przykład jak ja się patrzyłam i ktoś się właśnie popatrzył na mnie, ja się uśmiechnęłam, to bum, tak, <laughs> trochę nie tak, ale mniejsza o to. W każdym razie, jak na przykład ja zauważyłam, że jak ja jestem w sklepie czy coś takiego, to osoby się do mnie odzywają. I nie wiem, wzbudza moja twarz, wzbudza zaufanie, że normalnie postoją, zawsze coś tam zagadają, coś tam <laughs> mówię i u mnie często się to zdarza. I teraz słuchajcie, pierwsze właśnie to było rozmowa z nieznajomymi. Kiedy ostatnio rozmawialiście z nieznajomymi? Dajcie znać, <laughs> jak będziecie oglądać później ten filmik. Jestem bardzo ciekawa. Kiedy rozmawialiście z nieznajomymi? Czy w ogóle macie tendencję, na przykład jeżeli ktoś obcy was zaczepi, czy potraficie z tą osobą porozmawiać, czy od razu wszystko negujecie i na tym koniec? Jestem naprawdę ciekawa, jak to u was jest. I na przykład tak, następna metoda to jest wdzięczność. Czy stosujecie wdzięczność? Powiem wam, ja stosuję wdzięczność rano i wieczorem, w dzień też czasami coś tam powiem, że jestem za coś wdzięczna. Wdzięczność fajnie jest zapisywać, na przykład prowadzić dziennik, ja nie mam go tutaj, tam, prowadzić dziennik i na przykład zapisywać wieczorem, za co byście wdzięczni, albo na przykład rano. Ja rano jestem wdzięczna, ja przeważnie stosuję oddechy czy medytuję i wtedy właśnie mówię, za co jestem wdzięczna, za to nawet, że wstałam, za to, że się obudziłam, ponieważ mam dużo znajomych, którzy już tego nie mogą zrobić. Dlatego właśnie następna metoda to jest wdzięczność. Możecie albo ją pisać, albo po prostu stosować w ten sposób. Następna metoda to jest aktywność fizyczna. Wiecie o tym, że nawet wyjście na spacer na 10-15 minut, gdzie obserwujecie otoczenie, gdzie jesteście i wyobraźcie sobie, że właśnie nawet ten spacer 5-10 minut daje dużą zmianę w naszych neuronach i dlatego właśnie inaczej postrzegamy nasze otoczenie. Powiem wam, że na przykład <laughs> ja lubię w ogóle wyjść na spacer, obserwować ludzi, a szczególnie też obserwować zwierzęta, ponieważ psy, <laughs> no kocham psy i psy są tak wdzięcznymi zwierzątkami, że naprawdę Kiedyś jak chodziłam tutaj do pracy, co chodzę teraz na praktyki, do księży, to wyobraźcie sobie, że zawsze jak szłam, szła pani z takim pięknym psem, to chyba są owczarze, takie kolorowe, przepiękny pies, duży, miał bardzo dużo sierści. <laughs> On miał manię, że zawsze jak ja szłam, on się zatrzymywał przede mną, siadał i ja go musiałam, słuchajcie, pogłaskać. To było normalne, zawsze tak było. Powiem wam, że dla mnie to po prostu było mega, mega fajne, bo ja kocham psy, zawsze tak było. I bardzo mi się to podobało. Dlatego właśnie, słuchajcie, jakakolwiek aktywność fizyczna, może to być też joga, może to być medytacja, nie wiem, co po prostu, cokolwiek, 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 zawsze coś zmienia w naszej głowie. Słuchajcie, następne ćwiczenie, które właśnie polecali, to było uważność. A właśnie, unikajcie rozpraszaczy. Oczywiście czasami ja też wchodzę na TikToka czy coś tam, żeby się pośmiać. Czasami włączam sobie jakiś sketch czy cokolwiek, stand-up, żeby się pośmiać, ale po prostu unikajcie takich rzeczy, ponieważ szczególnie na przykład wieczorem, kiedy chcecie iść spać, kiedy właśnie to, ja wiem, że to może być szczęście tylko na chwilę, ale najlepiej na przykład, jeżeli idziecie spać, to lepiej by było, żebyście na przykład skupili się na oddechu. Powiem Wam, że naprawdę jest tyle metod oddychania, które można stosować. Ja mam swoją metodę, którą po prostu się nauczyłam, szczególnie jak na przykład nie mogę zasnąć, choć się rzadko to zdarza, ponieważ ja już się tak nauczyłam, że jeżeli na przykład ja kładę się spać i zaczynam oddychać regularnie i skupiam się, cześć Eluniu, cześć kochanie. O, a co ty masz dzisiaj za dzień szczególny? Napisz mi później. Słuchajcie, pozdrawiam cię serdecznie, życzę ci pięknego dnia. Trzymam oczywiście kciuki i wiesz, jestem serduchem z tobą. Słuchajcie, i na przykład ja właśnie się nauczyłam, okej, to na pewno na 100% trzymam kciuki, mocno, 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 patrz, trzymam kciuki i życzę powodzenia. I słuchajcie, i na przykład ja właśnie się nauczyłam tego, że wieczorem jak się kładę spać, szczególnie jak na przykład nie mogłam zasnąć czy coś takiego, choć mówię, rzadko to się zdarza już teraz, ponieważ się nauczyłam oddechu regulowanego. <laughs> <laughs> Okej, ty jesteś bogata, kochana. Ty jesteś bogata, pamiętaj. We wszystko, co masz, to jest twoje bogactwo. Masz męża, masz synka fajnego, to jest największe, o i twoje psy, i twoje koty, tak. Twój pies jeden i twoje koty. Pamiętaj, że to jest największe bogactwo. Dlatego ciesz się z tego, co masz. I doceniaj właśnie to, bo to jest najważniejsze. I słuchajcie, i właśnie ja jak się kładę, stosuję oddechy z tego względu, kiedyś na przykład nie mogłam zasnąć i zasypiać, ponieważ wiadomo, jak to jest w naszej głowie. <laughs> Myślałam, że twój syn, a nie gady. <laughs> Dobre. I na przykład ja nie mogłam zasnąć. I wiecie, co ja robiłam? Kiedyś usłyszałam taką fajną metodę, że na przykład jeżeli macie jakieś myśli, natłok myśli, jakaś jedna myśl, dajmy, nie wiem, kogo spotkaliście, druga myśl, co było w pracy, trzecia myśl, coś tam, to nauczyłam się, żeby wkładać te myśli do tak wirtualnej, <laughs> o, trzymam się, wirtualnej skrzyni, czy na przykład szafki i zamykać szuflady. Powiem wam, że tak się nauczyłam tego, że na przykład jak ja się... Aha, syn synem, ale gady gadami, okej. Jak ja właśnie nauczyłam się zamykać te szuflady, tak selekcjonować te moje myśli i po kolei każda myśl, która na przykład mi się nasuwała, jak chciałam zasnąć, to ją zamykałam, zamykałam, zamykałam. Jeszcze wtedy nie znałam oddechu. Ale słuchajcie, to była super metoda, ponieważ tak się nauczyłam po prostu wyrzucać <clears throat> niepotrzebne myśli, ponieważ przeważnie właśnie jak idziemy spać, to nam się wszystko tam kotłuje, wymyśla, cuda nie widy. I dlatego tak się nauczyłam i teraz już nie muszę tego stosować, ponieważ teraz stosuję oddech. Stosuję oddech regulowany i na przykład skupiam się bardzo na nim i dajmy liczę na 5, liczę oddech 5, wdech, zatrzymuję się, liczę do 3, do 5 i później wydech i znowu. I powiem wam, że to, że się skupiasz na przykład na liczeniu, na tym oddechu, powoduje, że szybciej zasypiasz. Tak jest u mnie. I powiem wam, że na przykład też jak w nocy kiedyś się budziłam, bo tak też się zdarzało, do toalety czy coś tam, i też na przykład przeważnie nie mogłam zasnąć znowu. Teraz nie mam żadnego <laughs> problemu. Ja po prostu na przykład obudzę się w nocy, kładę się do łóżka z powrotem, pyk, oddech i zasypiam momentalnie, tak bam, bam, dziękujemy, <laughs> next. <laughs> Dlatego dla mnie to jest bardzo, naprawdę bardzo, bardzo fajne. <clears throat> Teraz tak, no właśnie, o tym też jest to, na przykład następny sposób to było wyznaczanie celów i pasji, jakie macie.
Wiecie o tym, że ludzie, którzy właśnie wyznaczają swoje cele i mają pasję jakiekolwiek, jakieś hobby, cokolwiek, są szczęśliwi, ponieważ to, co robią, jeżeli lubią to robić, sprawia im to przyjemność. Ja na przykład robię na drutach, robię na szydełku, czy na przykład robiłam makramy, cokolwiek. To jest mój relaks. Ja wtedy na przykład, jeżeli robię na drutach, szczególnie ten wzór, <laughs> który robię, muszę się bardzo skupić na nim i słuchajcie, to jest liczenie oczek, żeby się nie pomylić. Fakt, że po takim czasie to już mi wszystko idzie automatycznie, ale faktycznie ja się skupiam na czymś takim i wyobraźcie sobie, że w ten sposób ja się relaksuję. Mam na przykład koleżankę, która kupuje sobie obrazy takie z takimi świecącymi dżetami i ona je wykleja. Następną koleżankę mam, która na przykład kupuje książkę z mandalami i ją maluje, czy na przykład właśnie malują obrazy dziewczyny, jakiekolwiek. I to jest właśnie ich sposób na to, żeby się relaksować, żeby właśnie <clears throat> te sposoby dają im szczęście. Moja kawka. Dlatego właśnie takie metody moim zdaniem są bardzo, bardzo skuteczne. Ja się modlę za duszę w czyśćcu, o której ktoś zapomniał, w miarę podziękowania. Oj, światło mi świeci. Mi zło. Widzisz, Eluniu, właśnie mówię, każdy, ty się modlisz, każdy ma swój sposób na to, żeby właśnie zrelaksować się, inaczej myśleć. To jest naprawdę, słuchajcie, nie wiem, jak macie, widzisz, Elżunia napisała, jaką ma metodę, może wy też macie jakieś inne metody, które wam na przykład pomagają się zrelaksować, czy właśnie prowadzicie wdzięczność, bo wiecie co, ja wam coś powiem, ja sama wiem ze swojego doświadczenia, jeżeli na przykład ja prowadzę, tylko że dzienniczek na przykład ja wpisuję sporadycznie, ja przeważnie właśnie w głowie to mam rano, jak się obudzę, czy to na przykład budzik mnie obudzi, czy ja sama się obudzę, to nie lecę na łeb, na szyję z łóżka, tylko ja zawsze ustawiam sobie tak budzik, <laughs> żeby móc się obudzić i jeszcze poleżeć w łóżku. Dlatego ja wstaję wcześnie rano, nie mogłabym wstać dzisiaj sobie na przykład o 8, mam dopiero na praktykę na 10, ale ja wstałam o 6 rano, w ogóle sama się obudziłam dzisiaj za 26. Jeszcze sobie poleżałam, pooddychałam, właśnie pomówiłam sobie swoją wdzięczność. I wiecie co, naprawdę ja mam tak inne dni od innych ludzi, bo ja widzę po swoich koleżankach czasami właśnie mówią, <laughs> ja mam inne dni, ja inaczej zaczynam dzień i na przykład ja jestem uśmiechnięta, zadowolona z życia, dlatego bo ja właśnie robię to, co robię. I wam polecam, zacznijcie, spróbujcie, zobaczcie, a nuż narysujecie sobie to swoje szczęście, nauczycie się tego szczęścia. Wybierzcie sobie na przykład Nie czekajcie na idealny moment. Słuchajcie, nie ma takich momentów. Nie ma. Jeżeli macie ochotę ćwiczyć, zaczynajcie ćwiczyć od razu. Jeżeli macie w ogóle ochotę na co, róbcie to od razu, nie czekajcie, bo nie ma takich momentów. Zawsze będziecie to odkładać. Jeżeli coś macie zrobić, zróbcie teraz. Która na przykład, powiedzcie, z tych technik, które Wam przedstawiłam, która technika jest Wasza, którą ją stosujecie, albo którą na przykład zaczniecie stosować. Powiedzcie mi, jestem bardzo, bardzo ciekawa. Napiszcie później, jak po obejrzeniu tego live'a, napiszcie mi w komentarzach, co właśnie Wam się podoba, co stosujecie, czy takie metody Wam odpowiadają, a może macie jakieś swoje metody, które właśnie Wam sprawiają przyjemność, jak je wykonujecie, to się cieszycie, macie uśmiech na buzi. Napiszcie proszę w komentarzach. Ja kończę. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy poranek. Oczywiście jutro znowu będę. <laughs> Powiem Wam, że na przykład to nie to, że ja na przykład to robię z obowiązku, ale mi sprawia ogromną przyjemność, kiedy ja właśnie sobie z Wami porozmawiam, znaczy z Wami, <laughs> pogadam sobie do Was i najlepsze jest to, że później na przykład osoby różne, różne do mnie piszą czy mówią, że lubią mnie słuchać, ponieważ mam przyjemny głos, fajną energię i na przykład jak mnie posłuchają tak z rana, to ich od razu dzień też jest fajniejszy. <laughs> Tak więc słuchajcie, jeżeli faktycznie sprawia Wam to przyjemność, patrzenie na mnie, słuchanie mnie, to dajcie mi znać, czy w ogóle to lubicie, czy nie lubicie, jestem bardzo ciekawa. Dobra, teraz naprawdę dziękuję. Ja jeszcze sobie muszę coś tam zrobić. Życzę Wam pięknego dnia, słonecznego. U mnie słońca dzisiaj nie ma, ale ja Wam życzę pięknego, słonecznego dnia. Trzymajcie się, kochani, pa.